Po tym meczu jedna z drużyn może przejść do fazy pucharowej. Która z ekip pokaże dziś większe umiejętności? Witamy z Hamburga, gościmy na Volksparkstadion. Mam nadzieję, że czeka nas spora dawka piłkarskich wrażeń, a oba zespoły zagrają na dobrym poziomie. Zapraszamy na mecz. Nazywam się Tomasz Smokowski i będę miał przyjemność komentowania tego meczu razem z Jackiem Laskowskim. Te drużyny grają swój drugi mecz w fazie grupowej turnieju Euro dwadzieścia cztery. Zbliżamy się do decydującej fazy tego szczebla rozgrywek. Stawka, ska... Tak jest! Bramka! Ależ pięknie nam się przywitała!
Powtórka pokazuje, że od początku wiedział, jak sobie poradzić z tym obrońcą. Ale trzeba podkreślić, jak dobry był to strzał. Piłka idealnie siadła na nodze i pomknęła do bramki jak rakieta. Fantastyczne uderzenie.
Reprezentacja Czech rozpoczyna ze środka boiska. Muszą odrobić jedną bramkę. Mikautadze. Czakwetadze. Faul. Gwizdek. Wolny. Sędzia nie ma wątpliwości. Kakabadze. Uwaga, ma szansę! Tak, powinni już prowadzić dwiema bramkami. Naprawdę wymarzona okazja.
Miał szansę podwyższyć wynik, zwiększyć margines bezpieczeństwa, ale pudło.
Doudera. Dużo miejsca teraz z boku. Może tamtędy poprowadzić akcję. Piłka wybita. Skuteczna interwencja obrońcy. Kvaratskhelia. Mikautadze. No i odjechał teraz z piłką. I nie może teraz zapisać sobie w tym spotkaniu drugiego trafienia.
Było blisko, ale ostatecznie musi wciąż szukać swojego drugiego gola. Może następnym razem.
Ma piłkę głęboko na połowie rywala. Proszę Państwa, bramka! Powiększają przewagę. Nie ma chyba wątpliwości, kto tu jest dzisiaj lepszy.
Mamy powtórkę. Wszystko wskazywało, że do tego dojdzie. Udało się ułożyć ten mecz pod siebie i teraz wypracować z tego bramkę.
Kvaratskhelia. Kiteishvili. Mocne, czyste wejście. Barak. Zobaczmy. Uwaga, okazja! Hložek. Gol! Piłka w bramce! Zmniejszają stratę i teraz na pewno spróbują wyrównać.
Wydawało się, że zespół broni się ostatkiem sił i w końcu straci bramkę. Tymczasem wyszedł z akcją i wykorzystał, że obrona przeciwnej drużyny trochę jakby przysnęła w tej sytuacji.
Aktualny wynik to dwa do jednego. Dwali. Piłka chodzi sobie między nimi spokojnie, jak po sznurku, a czas płynie. Szansa na remis! Ależ seria, gol! Dwie bramki, jedna po drugiej. Remis! dziesięć minut temu nikt by w to nie uwierzył.
Świetna praca przy tym podaniu, dokładne dogranie wprost na nogę, ale najpiękniejszym zwieńczeniem jest ten strzał. Naprawdę celne i mocne uderzenie, które mógłby obronić chyba tylko Superman. Świetne wykończenie.
Kwerkwelia. No i przejmuje teraz piłkę. Out po tym wejściu obrońcy. Kiteishvili. Uwaga, strzał w kierunku bramki. Bez trudu teraz łapie piłkę. Próba odbioru w ataku. No, prawie, prawie się udało. Ale piłka opuszcza boisko. Będzie out. Kwerkwelia. Bramka coraz bliżej. Coś tu się szykuje. Kvaratskhelia przejmuje podanie. Próbuje teraz szczęścia. Wyjaśniona sytuacja. Dobra interwencja w bramce. Hložek. Doudera.
Udało mu się ograć obronę, ale nic z tego nie wyszło. Obrona wykazała się dobrą asekuracją. Sędzia pozwala kontynuować tę akcję. Ciągle remis, ale nie grają gorączkowo. Ładnie budowana akcja, ale ostatecznie nic z tego nie wyszło. Szkoda. Doudera. Wali. Faul, ale sędzia stosuje tu przywilej korzyści. Czakwetadze. Holuje piłkę. Widać, że czuje się z nią pewnie. Podręcznikowa wprost interwencja w polu karnym. Sędzia kończy właśnie pierwszą połowę meczu. Pora na przerwę. Rozległ się gwizdek. Ruszamy. Przed nami druga połowa tego spotkania. Sędzia stosuje ko- Uwaga, będą prowadzić! A więc bramka! Kibice w siódmym niebie. Udało się objąć prowadzenie.
Raz jeszcze mamy okazję zobaczyć, co tam się stało. Obrona chyba zbaraniała przy tym zwodzie. Dobrze się spisuje i pewnie wykańcza tę akcję. Do bramki blisko, ale nawet z takiej odległości trzeba wykazać się skupieniem i pewnością siebie.
A zatem jest teraz trzy dwa. Już niedługo kolejne mecze w E A T V, w tym wspomniane teraz spotkanie.
Wiele sobie obiecuję po tym pojedynku. Starcie tych drużyn zapowiada się smakowicie, więc cieszę się, że w końcu się go doczekamy.
Dobra interwencja, niweczy tę próbę ataku.
Kiteishvili. Gra puszczona. Zastosowana korzyść w tej sytuacji. Czakwetadze. Wciąż potrzebują wyrównującej bramki, ale spokojnie przygotowują ten atak. Obrońca wyjaśnia sytuację. Oddala zagrożenie. Może teraz, może wyrównają. Podręcznikowa gra w defensywie, brawo. Juraszek. Ostatnie pół godziny gry przed nami. Błąd, tracą piłkę. Myślę, że warto będzie obejrzeć z nami w E A T V ten zbliżający się mecz. Ja nie mogę się doczekać.
Spodziewam się tutaj bardzo dobrego meczu. Jestem przekonany, że obie drużyny powalczą o wygraną. Z pewnością.
Hložek! No i bramka! No ładnie, przewaga rośnie, a ciśnienie osób na ławce wyraźnie spada.
Popatrzmy raz jeszcze na powtórkę gola. Z łatwością ogrywa tam obronę. Strzelec znalazł się tuż przed bramką i z zimną krwią umieścił piłkę w siatce.
Kvaratskhelia. Kiteishvili. Kakabadze. No i po zagrożeniu, dobry odbiór. Tak, gwizdek przerywa teraz grę. Będziemy mieli rzut wolny. Zmiana gotowa. Zaraz na murawie zamelduje się zawodnik z ławki. Dogrywa z wolnego w pole karne rywali. Mogą teraz wyprowadzić kontratak. Nie daje się teraz zatrzymać. I bramkarz górą. Czas dokonać roszad w składzie. Zaraz dojdzie do zmiany. Daleka piłka z rogu. Nie ma bramki, ani wiele brakowało. Piłka przeszła milimetry od słupka.
Trzeba pochwalić tę główkę. Dobre podejście pod piłkę, dobra siła, ale tym razem szczęście nie sprzyjało.
Rozpoczęło się ostatnie dwadzieścia minut tego spotkania. Kwerkwelia.
Ale chwila, bo mamy przecięte podanie w tercji obronnej rywala. Czy będzie zagrożenie? Tak, bramkarz teraz dokładnie wyczuwa intencje. Będzie zmiana. Zobaczymy, jak to wpłynie na grę. Dobre ułożenie ciała przy tym strzale głową, ale jednak bramki nie ma.
Było naprawdę blisko, piłka minęła cel o centymetry.
Reprezentacja Czech oddaje piłkę. Odbiera piłkę blisko bramki przeciwnika. Robi się naprawdę groźnie. Pokonuje kolejne metry. Świetnie radzi sobie z piłką. Teraz stworzył sobie szansę. Uwaga! Gol! Gol! Trzy razy gol, bo to jego trzecie trafienie.
Mamy tę bramkę jeszcze raz. Wydaje mi się, że defensywa mogła tu zrobić więcej, żeby uchronić zespół przed stratą bramki.
Chyba znamy już zwycięzcę. Spotkanie jest zbyt jednostronne, żeby coś tu się mogło zmienić. Kvaratskhelia. No tak, oczywisty faul i sędzia dyktuje rzut wolny. Jest więc decyzja o zmianie. Zobaczymy, jak wpłynie to na obraz gry. Świetne teraz przerwanie akcji, oddalenie zagrożenia. Dobrze się ustawiają, rywalom trudno rozegrać akcję. Znów są przy piłce. Co wykombinuje? Reszta drużyny nadciąga ze wsparciem. I strzela! Oj, tuż nad bramką! Naprawdę mało brakowało. Krejci. Koniec meczu zbliża się wielkimi krokami. Przewaga reprezentacji Czech jest chyba nie do roztrwonienia.
Rzeczywiście nie można powiedzieć o całym ich występie złego słowa. Błyszczą dzisiaj w każdym aspekcie gry, panują w środku pola, świetnie kreują akcje, imponująco je wykańczają, a rywalowi pozwalają na niewiele.
I dolicza teraz trzy minuty.
Kitejszwili. Bez problemu tu się urywa. I mamy strzał! Tak, a więc kibice drużyny gości będą wracać do domów w doskonałych nastrojach.
Wspaniały występ i prawdziwy pokaz siły. Cały zespół doskonale wiedział, co ma robić na boisku, a każdy trybik świetnie wykonywał swoje zadania.